Stanąłem ostatnio przed zadaniem zabezpieczenia posesji monitoringiem. Chciałem, aby montaż i konfiguracja zajęły mi jak najmniej czasu, więc zdecydowałem się na kamery Wi-Fi z wbudowanym zasilaniem z panelami solarnymi. Grzebałem, szukałem w internecie, no i kupiłem trzy kamery Genbolt na Amazonie, a dzisiaj sobie je założymy. Link do aukcji na Amazonie zostawiam w opisie do tego filmu. Wspomnę tylko, że link jest afiliacyjny, więc jeśli kupicie te kamery z mojego linku, to bezpośrednio wspieracie ten kanał. Kamery przychodzą nam de facto w pełnym zestawie, gotowym, w którym mamy wszystko, co potrzebne do ich montażu. Eee, począwszy od panelu, panela solarnego, sama kamera. Kamera posiada dwa obiektywy, jeden stały, który ustawia się pod danym kątem i on jest niezmienny. Drugi obiektyw na kopułce, kopułka ma zakres ruchu trzysta pięćdziesiąt pięć stopni na boki i dziewięćdziesiąt stopni góra-dół. Do tego mamy diody podczerwone oraz diody białe, czujniki P I R, czyli czujniki ruchu, które wykrywają osoby, w sensie obiekty w granicach, o temperaturze w granicach trzydziestu siedmiu stopni. Tutaj mamy wejście na kartę micro S D, bo możemy mieć albo kartę micro S D do zapisywania nagrań, albo możemy korzystać z usługi chmurowej, którą dostarcza Gen-, Genbolt. Do tego mamy tutaj zasilanie i włącznik. Do tego uchwyt do panelu ze śrubkami, z kołkami. Natomiast te kołki są na tyle kiepskie, że ja sobie jednak wziąłem swoje większe, co by mieć pewność, że jak będzie mocniej wiało, to tych kołków nie wyrwie. Mamy kolejne kołki do montażu, podejrzewam kamery, przewód U S B A do U S B C do ładowania tej kamery i przedłużacz, co by przedłużyć sobie przewód z panelu do kamery. No i mamy też wkrętak. A, ważna rzecz, przed założeniem należy te kamery naładować do pełna i dopiero wtedy montować na ścianie, podpinając panele s-, y, słoneczne. Ta kamera wytrzymuje na pełnym naładowaniu do stu osiemdziesięciu dni w trybie czuwania. No dobra, lecimy z montażem. Człowiek już do montażu biegnie, a zapomniał o najważniejszym, czyli o konfiguracji tej kamery i wbrew pozorom jest ona bardzo prosta. Pobieramy aplikację, y, Genbolt. Jeśli chcemy korzystać z usługi chmurowej, to sobie odpuszczamy kartę, płacimy tam chyba, nie pamiętam, pięćset złotych za rok? pięćset złotych za rok, wtedy jest tam bez limitu ilość, e, danych, miesiąc, e, miesiąc w ogóle zapisów, e, mamy za-, e, zapewniony z naszych kamer. Natomiast ja sobie postanowiłem kupić karty pamięci. Tak robię we wszystkich swoich kamerach security, które posiadam. E, zawsze jest to po pierwsze tańsze, a po drugie wygodniejsze.
Kurde no, zabezpieczyli tą kartę. Dobra, mamy. sześćdziesiąt cztery giga powinno starczyć na sporo. Yy, tak jak pokazywałem Wam wcześniej, otwieram tą klapkę na kamerze. Wkładamy tutaj kartę. Zamykamy tą silikonową klapkę, co by było wszystko wodoszczelne. I voilà. Teraz otwieramy tutaj. Mamy tutaj włącznik. Włączamy i czekamy na dźwięki.
Camera started. Please configure network.
O, no i właśnie po takim komunikacie odpalamy sobie aplikację. Pamiętajcie, aby mieć włączoną, żeby mieć włączony Bluetooth w telefonie. Odpalamy aplikację, dajemy plusik. Od razu nam wyszukuje tutaj naszą kamerę po Bluetooth. Teraz nas prosi o wpisanie sieci oraz wpisanie hasła do danej sieci. I musimy znajdować się w zasięgu Wi-Fi oczywiście naszego. Jednak co do samej kamery, to dzięki temu, że ma dwie mocne anteny, można na trochę odejść od domu i dalej ten sygnał będzie mm, korzystny. Ale zaraz wam dokładnie powiem, jak to sprawdzić. Konfiguracja, dodajemy kamerę do naszej sieci
Connecting to Wi-Fi. Wi-Fi connection successful.
i już connection successful. Natomiast my teraz z kamerą możemy sobie rozłożyć antenki. Dobrze, żebyśmy podeszli do miejsca, w którym będzie ona montowana i tam sprawdzimy zasięg Wi-Fi, czy dalej jest odpowiedni. Dobra, kamera będzie mniej więcej w tym miejscu, więc trzymam kamerę, daję w telefonie następny krok i siła sygnału Wi-Fi pokazuje mi środkowy, czyli jest ok. Obecny sygnał lokalizacji jest dobry i można zainstalować kamerę. No to tutaj kamera będzie zainstalowana i mimo wszystko, mimo odległości do domu jakichś dziesięć do piętnastu metrów, chociaż router jest z drugiej strony domu, no to sygnał jest odpowiedni. No to teraz będę tam montował. Podstawowa rzecz, no to słuchajcie, <laughs> na pewno wyższa drabina niż ta, którą ja miałem, ponieważ do montażu kamery wystarczyło, ale miałem problem z montażem panelu słonecznego. Pamiętajcie, aby panel solarny był jednak w tym oświetlonym miejscu, aczkolwiek są to panele ośmiowatowe i nawet gdy jest pochmurno, to i tak, i tak ładują. Jak na razie wystarczająco. No i druga kamera zamontowana. W tym momencie montowałem trzecią kamerę i jak widzicie, montaż jest banalny. Wystarczy wiertarka, wkrętarka albo wiertarko-wkrętarka, bity do wkręcenia, jakieś lepsze kołki, bo te zestawów są średnie i tyle. Naprawdę nie ma filozofii przy montażu tych kamer. Do nawiercania jest cztery, pięć otworów pod kołki, <laughs> wystarczy drabina, dobra wiertarko-wkrętarka i gotowe.
No dobra, testuję te kamery już półtora miesiąca i powiem jedno. Za tą cenę są ekstra. Znaczy, kilka niedociągnięć jest
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia?
i należy o nich pamiętać, wybierając te kamery. A teraz po kolei moje wnioski. Pierwsze. Te kamery nie mają typowego wykrywania ruchu. W sensie nie możemy sobie wybrać obszaru aktywności dla danej kamery, jakiejś tam strefy wydzielić i tak dalej. W tych kamerach zastosowane są czujniki P I R, które wykrywają ciepłotę ciała, ruch i dopiero po tym wybudzają kamerę ze stanu uśpienia, jeśli takowy ustawimy. Możemy sobie zmienić intensywność tego czujnika P I R, możemy sobie też ustawić w aplikacji, że chcemy, aby kamera wysyłała powiadomienie do nas na telefon dopiero w momencie, gdy wykryje człowieka. Wybudzi się, wykryje, że to jest człowiek i dopiero wtedy wysyła nam informację, że wykryto ruch przed kamerą. Ale tak jak wspomniałem, nie możemy wyłączyć danego obszaru, więc jeśli zamontujemy kamerę przy ruchliwej ulicy, no to cały czas będziemy dostawać powiadomienia. Drugi wniosek to panele słoneczne, które bardzo dobrze działają. Są to ośmiowatowe panele solarne, które dają radę ładować akumulatory nawet w pochmurne dni. Trzeci wniosek, jakość tych kamer jest bardzo dobra. I nie mówię tutaj nad wyraz. Naprawdę jest bardzo dobra, bo podgląd jest naprawdę szczegółowy. I niezależnie czy mamy noc, czy dzień. W dzień wiadomo, ale w nocy mamy do wyboru albo podczerwień, albo podświetlenie światłem białym, yy, widzialnym. Ja jednak polecam używać podczerwieni, wtedy kamera widzi dużo dalej. Czwarta kwestia. Kamery mają tryb śledzenia osób, czyli jeśli wykryją daną osobę, dany ruch, to ta kopułka, czyli ta ruchoma część kamery może za tą osobą podążać. Działa to, aczkolwiek ja osobiście wyłączyłem i za chwilę powiem dlaczego. No właśnie, bo piąta kwestia to dwa obiektywy w jednej kamerze. No i to jest super sprawa, ponieważ trzema kamerami ogarnąłem podwórko dookoła domu. Dlatego też nie ustawiam ruchomej kopułki, bo ustawiłem sobie kamerę tą, która jest nieruchoma w jednym punkcie, ta, która jest ruchoma, ustawiłem w drugim punkcie i praktycznie jedno urządzenie patrzy mi w dwie strony, pokrywa bardzo dużo przestrzeni naraz. Szóste zagadnienie, które poruszam, to aplikacja, która działa o dziwo bardzo stabilnie. Nie miałem jakichś większych problemów w tym, żeby się nie chciała włączyć albo nie chciała się połączyć. Oczywiście czasami zajmuje to troszkę więcej czasu, ale to też podejrzewam kwestia połączenia sieciowego pomiędzy kamerą a routerem. Natomiast działa stabilnie, dostajemy komunikaty o powiadomieniach wszystkich Bezproblemowo, na czas. Nie spotkałem się z taką sytuacją, żeby kamera wykryła ruch, ale nie wysłała powiadomienia, więc to też in plus. No i właśnie, siódma kwestia to te powiadomienia. Nie znalazłem nigdzie opcji w aplikacji, no, być może źle poszukałem, ale chodzi mi o opcję taką, która wyłącza aktywność kamer, albo przynajmniej wyłącza powiadomienia w momencie, gdy jestem już na posesji domu, czyli po G P S-ie system wie, że jestem w domu, wyłącza powiadomienia. Owszem, możemy to zrobić troszkę inaczej. Możemy sobie zaznaczyć w aplikacji, o w jakich godzinach, w jakie dni kamery mają być aktywne, mają wysyłać po-, powiadomienia, ale niestety nie ma takiej automatyzacji bez naszej ingerencji. Podsumowanie. Cena kamer dosyć przyjemna. Montaż banalny, zresztą widzieliście. Wystarczy pół godziny czasu i trzy kamery są zamontowane. Zatem oprócz tych zalet, czy te kamery są dobre w ogóle do zabezpieczenia nieruchomości? No i tak i nie. Tak, jeśli godzimy się na brak automatycznego wyłączania powiadomień, w sensie na, na podstawie naszej lokalizacji, że wracamy do domu i kamery milkną. No i godzimy się na brak wyboru obszaru, który kamera wykrywa. Czujnik P I R w tych kamerach działa świetnie, no ale wyłapie on ruch w całym zakresie, y, swojego jakby, mm, pola widzenia. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Jeśli tak, to zachęcam do postawienia mi wirtualnej kawki. Link do postawienia takiej kawki zostawiam w opisie do tego filmu. Jeśli natomiast macie jakieś pytania co do tych kamer, to piszcie je jak zawsze w komentarzach. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego.
Ooh, it took some time, but now I found myself.